Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku mam dla Ciebie prawdziwą bombę, ponieważ nie będzie to recenzja jednej figurki, nie dwóch, a aż czterech. Cztery postacie, cztery supermoce i cztery zupełnie nowe figurki prosto z najnowszego filmu od Marvel Studios Fantastyczna Czwórka Pierwsze Kroki. Sprawdźmy, czy te figurki również są fantastyczne. Zapraszam na recenzję. Na początku tej recenzji rzućmy okiem na opakowania, w które nasze figurki zostały zapakowane. Całość została zaprojektowana w stylistyce kostiumów naszych bohaterów, a więc dominuje tutaj biel i błękit. Na górze opakowań po prawej stronie znalazło się logo serii figurek Marvel Legends. Natomiast poniżej znaleźć można transparentne okienka, przez które widać nasze figurki wraz z załączonymi do nich akcesoriami. Po prawej stronie okienek umieszczono nazwy tych superbohaterów i kolejno są to Human Torch, mister Fantastic, Invisible Woman oraz The Thing. Na samym dole opakowań natrafimy na logo filmu The Fantastic Four First Steps oraz designerskie logo producenta, czyli firmy Hasbro. Po obróceniu opakowań w prawą stronę ujrzymy grafiki prezentujące nam, jak te postacie będą wyglądać w filmie. Natomiast z drugiej strony znajdziemy podobne loga, nazwy i miniaturowe grafiki z postaciami. Na odwrocie ujrzymy naszych superbohaterów w pełnej krasie i muszę przyznać, że każda z nich wygląda świetnie. I to tyle, jeżeli chodzi o opakowania, a więc teraz wyciągnijmy te figurki i sprawdźmy, jak prezentują się z bliska. A tak oto fantastyczna czwórka prezentuje się tuż po wyciągnięciu z opakowań. Jak na serię Marvel Legends przystało, figurki zostały wykonane w skali sześciu cali lub jak to woli jeden do dwunastu. Ale teraz sprawdźmy, jak ta skala przełożyła się na wysokość tych figurek w centymetrach. Zaczynając od lewej strony, to ludzka pochodnia mierzy siedemnaście centymetrów razem z płomieniem na głowie. Pan Fantastyczny to szesnaście centymetrów. Niewidzialna kobieta jako najniższa figurka ma piętnaście i pół centymetra, a rzecz lub też stwór, jak to było tłumaczone w niektórych spolszczonych komiksach, mierzy siedemnaście i pół centymetra. Pewnie wielu z Was pomyślało, że jest za niski, ale kiedy spojrzymy na oficjalny plakat filmu, to zauważymy, że jego wielkość jest jak najbardziej zgodna z tym, co możemy zobaczyć w filmie. Dla porównania przygotowałem dwie figurki w dwóch różnych skalach. I pierwszą z nich będzie sześciocalowy Kapitan Ameryka, również serii Marvel Legends, natomiast drugą figurką będzie siedmiocalowy Batman od McFarlane Toys. Jak widać, fantastyczna czwórka idealnie wpasowała się w skalę sześciocalową, ponieważ bardzo dobrze pasuje do filmowego kapitana. Natomiast do Batmana brakuje im parę centymetrów, co również w tym wypadku wypada na plus. Podejrzewam, że wielu z Was zastanawia się, jak nasz kamienny potwór wypadnie w porównaniu z Hulkiem. I tu śpieszę z porównaniem, chociaż to nie ten zielony Hulk, a czerwony z filmu Kapitan Ameryka Nowy Wspaniały Świat. Jego recenzję również znajdziesz na moim kanale. Tu widzimy, że Hulk jest sporo większy, ale coś czuję, że ich walka na wielkim ekranie byłaby epicka.
No i na koniec dorzucam porównanie z pierwszą fantastyczną czwórką, której producentem była jeszcze firma Toybiz, która przed Hasbro wprowadziła serię Marvel Legends. I co? Która z tych superbohaterskich drużyn podoba Ci się bardziej? Daj znać w komentarzu. Według mnie obie są jak najbardziej spoko. Przejdźmy teraz do akcesoriów, których jak na cztery figurki nie ma tak naprawdę za wiele. Dla Johnny'ego są to tylko dwie dodatkowe wymienne palące się dłonie z wyprostowanymi palcami. Fajny jest ten efekt płomienia, ale przydałaby się też tutaj jakaś podstawka, aby upozować go w locie. U Reeda wygląda to już troszeczkę lepiej, bo poza wymiennymi dłońmi zaciśniętymi w pięści dostajemy tutaj również wymienne, wydłużone ręce, które możemy wyginać w każdą stronę, dzięki umieszczonym w nich drucikom. Świetny efekt jak na człowieka gumę. Co do Sue mamy tutaj również wymienne dłonie, z czego jedna dedykowana jest do efektu tarczy. Sama transparentna tarcza też wygląda dobrze i znaleźć w niej możemy nawet efekty dziur po kulach. Na koniec zostały nam dwie dodatkowe otwarte, kamienne dłonie dla Bena. I to tyle. Mam wrażenie, że ostatnio ta seria nie rozpieszcza nas akcesoriami, chyba że jest to figurka Deluxe albo wprowadzona ostatnio podseria Maximum, ale te figurki też są przez to odpowiednio droższe. Przyjrzyjmy się teraz każdej z tych figurek z bliska. Mocą, jaką dysponuje Human Torch, jest władanie ogniem i ta figurka bardzo dobrze to oddaje. Całe ciało Johnny'ego wykonane jest z przezroczystego czerwonego plastiku. Na głowie znajduje się pierwszy płomień, niczym u Ghost Ridera, oraz żółte oczy podkreślające niesamowitą moc. Kolejny płomień znajduje się na grzbiecie, częściowo osłaniając klatkę piersiową, na której środku umieszczony został symbol czwórki. Od tej figurki bije bardzo komiksowy vibe i chodzi mi tutaj o podkreślone czarne kreski. Taki właśnie zabieg pojawił się w starych klasycznych komiksach. Na dłoniach i przedramionach znajdują się kolejne płomienie. Tutaj trzeba uważać przy zmianie dłoni, bo te lubią wypadać. Ostatnie efekty płomieni pojawiają się na butach i również prezentują się znakomicie. Tył figurki jest tak samo dobrze dopracowany, aż robi się cieplej od samego patrzenia. Ma ktoś kiełbaski? Teraz przyszła pora na Pedro Pascala, a raczej mister Fantastica. Chociaż trzeba przyznać, że podobieństwo do aktora jest tutaj niesamowite i nie da się go pomylić z nikim innym. Na pięknie wyrzeźbionych włosach pojawiły się też kultowe dla tej postaci szare pasemka na bokach. Kostium jest dopracowany i oddaje wszystkie szczegóły z filmu. Dominują tutaj kolory błękitny oraz biały, tak jak w symbolu na klatce piersiowej, czy też pasie i rękawicach. W tych miejscach pojawiły się również czarne wstawki. Na prawej dłoni znajduje się coś w rodzaju zegarka lub komunikatora w szarym kolorze. Na nogach ciężko znaleźć coś wyróżniającego się. Wysokie buty są też białe, ale podobają mi się tutaj te błękitne podeszwy. Z tyłu jest tak samo dobrze i nie ma się tutaj do czego doczepić.
W Invisible Woman wcieliła się Vanessa Kirby i tutaj Hasbro ponownie stanęło na wysokości zadania przy odwzorowaniu wyglądu tej postaci. Długie blond włosy wyglądają super, ale niestety wpływa to na pozowalność. Błękitne oczy oraz różowe usta również się tutaj pojawiły. Kostium delikatnie różni się od tego, jaki nosi Reed. Tutaj golf na szyi jest w białym kolorze, natomiast reszta wypada podobnie. Sue swój komunikator nosi na lewej ręce. Buty mają też krótszą cholewkę i są bardziej kobiece. Tył figurki również wygląda świetnie i nie zabrakło w tym miejscu kobiecych wdzięków. Także plusik dla producentów od męskiej części widowni. Ostatni na tej liście jest The Thing, który jest rzeźbiarskim majstersztykiem. Począwszy od głowy, która jest zarówno bardzo komiksowa i realistyczna w jednym. Nad błękitnymi oczami znajduje się jedna kamienna monobrew w ciemniejszym kolorze, co nadaje charakteru tej postaci. Reszta ciała to kamienne muskuły w jasnobrązowym kolorze. Podoba mi się w tym miejscu to ciemniejsze cieniowanie, które nadaje jeszcze większego trójwymiarowego efektu. Na prawym nadgarstku również umieszczony został szary komunikator. Ben w tej wersji ubrany jest od pasa w dół, co jest też klasycznym zabiegiem. Na białym pasie dostrzec można logo Fantastycznej Czwórki, podobnie jak na obu udach. I nie dziwię się, że producenci filmu zdecydowali się na te miejsca, bo jak najbardziej tutaj pasują. Nogawki zakończone zostały białym kolorem z czarnymi i szarymi wstawkami. Brak butów odsłania nam wielkie kamienne stopy z czterema palcami, a więc i tu podobieństwo do komiksów się pojawia. Tak, na dłoniach też są tylko cztery palce. Na tyle jest już troszeczkę gorzej, bo ile z przodu to cieniowanie kamieni się pojawia, tak z tyłu go zabrakło i wygląda to troszeczkę płasko. I niestety muszę postawić w tym miejscu małego minusa. Do samych nóg nie mam tutaj zastrzeżeń i wszystko jest tak, jak być powinno. A więc jak sam widzisz, w większości te figurki są dopracowane z każdej strony, ale niestety drobne zgrzyty też się tutaj pojawiają. Ciekawe, jak wypadnie pozowalność. A więc jeżeli o pozowalność chodzi, to pokazywanie jej na każdej figurce mija się troszeczkę z celem, bo wszystkie postacie ruszają się bardzo podobnie. Dlatego skupię się tutaj na figurce mister Fantastica. Głowa umieszczona została na stawie kulkowym, który dodatkowo ma ruchomy przegub, dzięki któremu możemy pochylać głowę mocno w dół oraz odchylać mocno do tyłu, a do tego pochylać na boki i obracać dookoła. Ramiona możemy obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała. W łokciu u trzech figurek znalazł się podwójny staw, który daje bardzo ładny zakres ruchu. Jedynie u stwora jest to staw pojedynczy, ale przy tak wielkich bicepsach nie przeszkadza to tak bardzo. Dodatkowo w bicepsie możemy obracać ramieniem dookoła. Nadgarstki możemy obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, a do tego pochylać w przód lub odchylać w tył.
Talia ruchoma jest w dwóch punktach. Pierwszy znajduje się pod klatką piersiową i jest to staw kulkowy, dzięki któremu możemy pochylać talię w każdą stronę. A drugi punkt znajduje się w pasie i dzięki niemu możemy obracać talią dookoła. Nogi można unosić do góry, w tył i na boki, a więc każdy członek Fantastycznej Czwórki może wykonać szpagat. Poniżej możemy też obracać w udach dookoła, zginać w kolanach, gdzie podobnie jak w łokciach znajduje się podwójny staw. I na koniec zostały nam ruchome stopy. Góra, dół oraz na boki. Figurki Fantastycznej Czwórki oferują nam solidną pozowalność w standardzie serii Marvel Legends. Warto dodać też, że zastosowano tutaj system pinless, czyli stawy bez widocznych pinów, a to nie zawsze jest takie oczywiste. Moim zdaniem ta pozowalność wypada bardzo dobrze i daje dużo frajdy przy pozowaniu. Przyszedł czas na podsumowanie. Przed kręceniem tej recenzji nie widziałem jeszcze filmu, ale po zapowiedziach i wstępnych recenzjach sądzę, że na pewno mi się spodoba. Tak jak podobają mi się te figurki. Miałem ogromną frajdę kręcąc tą recenzję, bo każda z nich jest wyjątkowa na swój sposób. Moimi faworytami są tutaj Johnny i Ben, ale przemawia przez to też sentyment do tych postaci. Rzeźba to ogromny plus każdej figurki. Podobnie jest z malowaniem, chociaż The Thing troszeczkę na tym ucierpiał. Pozowalność jak najbardziej daje radę, a akcesoriów powinno być trochę więcej. Jakieś wymienne głowy, więcej kończyn dla Reeda, podstawka dla Johnny'ego, może robocik Herbie oraz Franklin, czyli dziecko Reda i Sue, skoro też w tym filmie się pojawiają. Co do oceny, z czystym sumieniem daję całej czwórce mocne dziewięć na dziesięć i zdecydowanie polecam zakupić całą czwórkę, bo cytując klasyka z filmu Szybcy i Wściekli, rodzina jest najważniejsza. To na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że taka forma recenzji przypadła Ci do gustu. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. A ja lecę do kina. Cześć!
Freak Toys, freaking out for every find. Sinking shadows, losing time. Plastic hearts in a cardboard box. Action heroes, he unlocks.